Hej, cześć, siemanko wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Tak, i dzisiaj rozpoczynamy przygody dalej. I będziemy przeglądać tą jaskinię. Tak, nic nie kopałem. Tak, jestem noobem i zapominam. Mam wrażenie, że mi O B S nie nagrywa. A jednak nagrywa. Okej. Dobra, never mind. Eee, tak, i nic ciekawego wczoraj nie zna-, nie zdobyliśmy. Poza tym, że jestem rozkokszony. Nie, nie jestem. Ale dobra, no to z powodu, że jesteśmy na poziomie... Kurde, nie ten przycisk. W poziomie pięćdziesiątym pierwszym. To się dzisiaj pokopiemy. Tak, znowu dzisiaj jaskinia, nie? Wczoraj, wczoraj was... Nie, przedwczoraj was męczyłem jaskinią. Dzisiaj znowu was będę mę-, męczył jaskinią. Jej! Tak, jeśli też chcesz, żeby odcinek nie był nudny i żeby ta jaskinia była ciekawsza, to mów, to zostaw łapkę w górę właśnie teraz. A może wyskoczy mi dzisiaj na mordę teraz jakiś creeper i mi wszystko... Nie. Albo teraz spadnę do lawy, przecież gram na Peacefulu. Jej! Albo można wpisać hashtag noob, ponieważ gram na Peacefulu teraz. Nie wiem, rób co chcesz. Nie, może to pokażę w montażu. Dobrze, że nie ma kamerki. <laughs> A poczekaj, dorzucimy. Dorzucimy trochę kamienia i, i sobie zrobimy trochę kilofa. Nie za dużo tego drewna, ale... A mam żelazny. To zrobię kamienny. Skoro mam aż tyle kamienia, to co się ma marnować, kurwa. Hmm. A to będzie na coś innego. Mam nadzieję, że spotkamy jakąś jaskinię. Znaczy, bo to będzie długa przeprawa na, na samo dno. I zaraz będzie, jeśli chcesz, żeby nie został się utopił i dostał rage'a, przez to odcinek będzie zabawniejszy, napisz hashtag lawa. X D. Nie no, i tak nikt nie napisał po poprzednim. Tylko Daniel z... Gdzie, tylko Daniel z tym, gdzie mo, że nie może zainstalować Minecrafta. <laughs> Pozdrawiam cię, Daniel. Się raz zareklamowałem. Mam, więc mam nadzieję, że jesteś zadowolony z tego, że youtuber, który ma aż dwadzieścia osiem subów, cię zapromował. I tak ci pewnie nikt suba nie dał, bo przecież moja widownia to są Żydy. <laughs> X D. Oczywiście nie urażam tu wszystkich, urażam większość. Myk. I nasionko. To. Tak. No i czysto. Jesteśmy teraz na poziomie dwudziestym trzecim. Świetnie. I słyszę lawę. A gdzie lawa, tam diamenty. Chyba. A, będzie mi się chciało naprawdę, naprawdę schodzić, wchodzić na te schody. I wejdziemy gdzieś tak na poziom trzynasty. Czyli gdzieś na ten poziom. O! I tu ciśniemy naprzód. Tak. Nie będę was tą jaskinią znowu zanudzał i tyle. I ja tu gdzieś słyszę wodę. Czyli to było gdzieś tam. A, chrzanić to. Nie, kolejny kilo zaraz mi dednie. Trzeba było więcej tego drewna narąbać. Właśnie, gdzie ja tak tyle tego drewna straciłem? Tyle pochodnie zrobiłem? Czy, czy ja mam...
Ej, dobra, idę po węgiel. Tu w ogóle żelaza nie wykopałem. Serio? Dobra, to ja idę po... Ja gdzieś idę. No kolejne żelazo. Do tego żelaza nie wykopałem? No tak, tak, nie kopałem tego wszystkiego, bo mi się po prostu nie chciało. No tak, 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 bo miałem to kopać na live streamie, ale z powodu, że live streamu nie będzie, ponieważ... Ej, w sumie? Czemu, w sumie nie, czemu nie? Skoro jestem sam, nie mam przyjaciół, tu jest lawa, ja jestem sam w domu, no to robimy zaraz streama! <laughs> Także ja wam bardzo serdecznie... Nie. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć! I cześć i widzimy się za pięć minut na live streamie. Cisnę z was bekę. Ale ja nie jestem od live streamów. To panie, to musi być okazja. Jak, a, a że nie ma okazji, no to, to nie ma. Nie ma streama, nie ma, nie ma okazji, nie ma streama, nie? Dobra, więcej, więcej, więcej tego. Panie, potrzebuję ja więcej. Są te ruiny portalu, spoko. Od czegoś nie zostawiłem, zostawiłem tylko tą złotą motykę. Siekiera motyka, bimber, szklanka w nocy, na locie łapanka. O, wielkie drzewo. Nienawidzę go ścinać, więc ścinę, więc zetnę to. Tak, miało być wyprawa do jaskini. Odcinek drugi. A, ok, a okazało się, że królik spierdził. A ona nie ma przypadkiem naprawy? Nie. Łopata ma naprawę. Świetnie. O, I love złote itemy. Po prostu... No, no świetnie. Serio? Uzbierałem bardzo dużo. Teraz nie wiem, gdzie to było. O! Moje sneakersy.
I jola! No, więc wracamy tam. E, lipa. E, bida. Bida z nędzą. Żelazo, żelazo, żelazo. Jak ja kocham żelazo. Parararara, bez żelaza ani rusz, bo diamentów nie wykopię, których dzisiaj nie znajdę. La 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 la. Odbija mi, tak? Świetnie. Po prostu. Eee, ciśniemy na dół. I zakręty. Kurde, co on tak wolno chodzi? Parkour. Parkour. Tak, mistrz parkura jest tylko jeden. A po tym odcinku będzie pierdyliard łapek w górę. To zrobimy... To było śmietnie? To zrobimy tak. To zrobimy coś takiego jak... To, zro... to zrobimy parkour challenge, gdzie zaproszę swoich znajomych do odcinka i będziemy robić parkour challenge. Także więc. No. I ten. I I love it. I know it. I don't care. I love it. Zaraz wydupił mi prawa autorskie. Parara. Miał być dzisiaj odcinek z Fortnite'a, ale nie mam przyjaciół. Przynajmniej na razie. Chyba. A może mam. A może nie. Tak.
Pozdro. Okej. Więc palimy w piecu. Okej. Mm. Weźmy sobie trochę kamienia. Kamiennego cirofa. No, dobra, zrobimy jeszcze dwa. Raz i dwa. Raz, dwa. Także jeśli wam teraz sobie możecie na przykład, nie wiem, teraz na przykład, nie wiem, możecie po, iść pomóc mamie przy obiedzie, czy śniadaniu, czy kolacji, czy, czy napisać teraz jakiś fa- fajny komentarz. Na przykład się, fajny filmik, na przykład y, nudny filmik, na przykład y, ciekawe, czy znajdziesz obyś znalazł diamenty. A i wiem, że, że tego nie zrobicie. <laughs> Tak. Autosugestia. Patrzcie, żelazny kilof jest tylko do jakichś ciekawszych surowców, jak węgiel, żelazo, diamenty, złoto, kamień tylko w ostateczności. Mm, ciekawe, gdzie będą te diamenty. Znaczy nie, to tak kopię to. No diamenty. Ska, no chcę diamenty. Teraz to się ten, złote itemy są przez dziesięć na dziesięć. Czy to ma mending? Nie, złoty hełmik ma mending. Soczysta lawa. Eee, mm, jak to powiedzieć? Znaleźliśmy gorące źródło. Mm. Złoto. Złoto. Tam jest redstone. Tam węgiel. Tam też węgiel. Tu węgiel, a tu żelazo.
A tam woda. A tam jeszcze więcej żelaza. Także mamy co robić. Tak potem co złoto nie idę, bo mi się nie chce. Nie, bo tam jest jakaś chyba jaskinka. Albo i nie, więc to szczerze walić to. O, tam jest jakiś redstone. Jezu, ile żelaza! Ja to już za wysoko na diamenty. Ty dziadu. Generatorze struktur, jak mogłeś? Ale no, patrzcie, ile tego żelaza. Kurde. Ja się obło... Obłoję się w to, obłobię się, łowię się w to żelazo, że... Że panie. O, redstone. Dobra, sprawdź księgę receptu. Bleh. Bleh. A więc więcej jaskini. Okej. Okay. Wow, i teraz lawa. Nie zdziwiłbym się, żebym teraz trafił na tą lawę, to znając moje szczęście, pewnie był to jakiś, był tam był jakiś szkielet i wrzuciłby mnie do tej lawy i bym zginął. Znając mnie, pewnie tak było. Ale nie chce mi się kopać tego żelaza. Ale już pokopię, no skoro aż tak bardzo błagam. Teraz będzie pytanie, jak ja tam trafię z powrotem. Ej, tak. No, zobaczmy tego redstone'a. A zresztą trochę gdzieś tak zostawię tego redstone'a, mi się zawsze przyda. Zawsze coś.
Okej. To jedziemy. Shift uruchomiony i ciśniemy. Dobrze, że nie ma... Dobrze, mam shifta. O Jezu, to, ale to był zawał. Naprawdę. Tak dla oglądającego to jest takie nic, ale weź tak nagle spadasz do lawy. O, moje serce zaczyna mi napierdzielać. Ale mi serce teraz napierdziela. O, Andrzeju, nie denerwuj się. Spokój. A jednak nie rip złoto jeszcze. Dobra, nie ma nic tam ciekawego. Ale Jezu! Ja Jezusie! Mój panie. Teraz żeby mi żaden skurczysyn nie trafił. No, przecież mam wpisu. <laughs> Źródełko lawy. Czyli ja, gdy przez pół godziny lałem wrzątek do wanny, a później próbuję do niej wejść, co jak kąpać się w tym, tak, tym jeziorze. Stawiaj się, patołacha. W hardkorze bym się był, czuł bardziej bezpiecznie, nie wiem dlaczego. A może dlatego, żeby mnie tak nie nosiło po tych jaskiniach. Nie wiem, pamiętam. Zacznę z tej strony kop, a następnie kop z tej strony. Tak. To jest bardzo bezpieczne.
Okej. To się w co? Wkopujemy się dalej, głębiej i szerzej. A może to będzie jeden z najnudniejszych odcinków na tym kanale. Ja wam także, ja wam bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostaw łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał i mm, napisz swój komentarz. Będzie bardzo fajny komentarz. Możesz napisać jakiś komentarz, ale nie musisz. Nie musisz, naprawdę. Nie musisz. Tak, i tyle. I żeby ci nie było, żeby mi nie było smutno, możesz zostawić tą łapkę w górę, suba, napisz, napisz komentarz. A, albo nie, zrobimy o tak. O na E, o. O, tak lepiej. Tak, i teraz i widzicie tego szajstwa. Ja dalej mówię. Także ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobało się, łapkę w górę, subskrybuj kanał i nie wiem co gadać, więc zostawię, nie wiem. Zostaw łapkę w górę, bo nie znajdę diamentów. Nie wiem, nie, wymyślam to na szybko. Nie wiem, ale... No jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!